Piątego dnia rajdu Dakar dwa tysiące szesnaście, w drugim dniu maratonu, mój silnik niestety wybuchł i quad stanął. Nie byłem w stanie dojechać, ani nie mogłem być dociągnięty do Uyuni w Boliwii. To spowodowało, że z, ze ścigania odpadłem, ale już od tego dnia zacząłem przygotowywać się do Dakaru dwa tysiące siedemnaście. Przez pierwszych kilka miesięcy te przygotowania są mniej intensywne, bo skupiamy się na Pucharze Świata, ale mniej więcej od maja, czerwca każdego roku intensyfikują się przygotowania do Dakaru, a od września idą już absolutnie pełną parą. Od października stają się priorytetem, a październik, listopad i grudzień to są miesiące, kiedy przygotowujemy, przygotowywujemy się do Dakaru każdego dnia i to już jest priorytet. Najbardziej istotny jest okres od mniej więcej czerwca, kiedy wszystkie modyfikacje są zatwierdzone, przez lipiec, sierpień i wrzesień, kiedy to wszystko, co determinuje skuteczność kolejnego startu w Dakarze, jest najpierw decydowane, a później wykonywane. W dwa tysiące szesnastym roku jednym z naszych bardzo dużych zadań było kupno i przystosowanie ciężarówki serwisowej. Zajęło nam to kilka miesięcy i to właśnie maj, czerwiec, lipiec i sierpień były najintensywniejsze w tej sprawie, bo to nie tylko ciężarówka, która musi spełniać mnóstwo różnych cech, ale też musi mieć bardzo różne elementy wyposażenia, szczególnie potrzebnego do obsługi kłada czy kładów startujących w rajdzie. Zajęło nam to dużo czasu, ale mamy nową serwisówkę, bardzo się z tego powodu cieszę. Oczywiście zadań jest o wiele więcej, bo i kład jest przekonstruowywany, i zawodnik się musi inaczej przygotowywać, choćby ze względu, jak w tym roku, na wysok- duże wysokości, ale właśnie ten okres, czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień decydują o tym, jak dobrze jest się później przygotowanym do rajdu, który zaczyna się na początku stycznia. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżamy na Dakar, trafiamy z okresu jesienno-zimowego w Europie na szczyt lata w Ameryce Południowej, więc bywa, że różnica temperatur jest pięćdziesiąt i ponad pięćdziesiąt stopni, bo w Polsce jest kilka stopni mrozu, a tutaj czterdzieści stopni gorąca. Aklimatyzacja jest niezwykle Trudna do aż takiego przeskoku. Na dodatek w tym roku będziemy mieli jeszcze bardzo duże wysokości przez wiele dni dla całych ekip, nie tylko dla zawodników, więc spodziewam się, że ten właśnie element będzie najtrudniejszy, czyli aklimatyzacja, wytrzymałość na bardzo wysokie temperatury i na duże wysokości. Natomiast największym moim atutem jest ilość przejechanych rajdowych kilometrów. Ja co roku startuję w pięciu, sześciu rajdach poza Dakarem, Pucharu Świata. Ścigam się po bardzo różnych terenach i tak prawdę powiedziawszy, to bardzo jestem ciekaw, jak trudne będą te wydmy, o których była mowa na briefingu przed rajdem, no bo pokonałem już mnóstwo bardzo trudnych wydm, mnóstwo odcinków pustynnych, niesamowicie wymagających, więc skoro dopuszcza organizator ominięcie tych wydm, to jaka to musi być skala trudności? Dowiemy się już niebawem, ale wciąż uważam, że doświadczenie i obycie w dziesiątkach rajdów, w których dotychczas startowałem i bardzo dużo z nich wygrałem, to jest mój największy atut. Największą zagadką jest, są zmiany w roadbooku i nawigacji, które wprowadza rok po roku Marc Coma, a oprócz tego jak zachowają się nasze organizmy na dużych wysokościach, szczególnie mam tu na myśli zawodników i ekipy, bo z jednej strony sygnały dochodzą takie, że ludzie się adaptują dość szybko, po około dobie można się podobno do takich dużych wysokości zaadaptować. Ja dotychczas się dość dobrze adaptowałem, no ale z drugiej strony y, y, wielu ludzi, zawodników i członków ekip przez kilka miesięcy do tego, do tych dużych wysokości się przygotowywało i wszyscy są trochę przerażeni, muszę przyznać, więc y, spodziewam się, że y, roadbook i wysokości będą w tym roku bardzo dużym wyzwaniem. Idziemy coraz wyżej. Każdy silnik, który nie jest wyposażony w turbosprężarkę, dostaje coraz mniej tlenu w powietrzu, które pobierane jest do mieszanki powietrzno-paliwowej. To oznacza, że traci moc nawet do trzydziestu do czterdziestu procent, co oznacza, że nasze pojazdy w górach tych wysokich, w Andach, w Boliwii będą po prostu dużo, dużo słabsze. Przygotowania do Dakaru są tak kompleksowe, że y, może się zdarzyć za każdym razem, że jakiegoś, y, y, jakiejś czynności czy jakiegoś drobiazgu się zapomniało, ale y, na biwaku dakarowym jest wszystko i o ile Takim tak zapomniałoby się czegoś materialnego, jakiejś części, czy jakiegoś elementu narzędzi, czy wyposażenia, to na sto procent można to na biwaku znaleźć, bo biwak właściwie wiezie ze sobą wszystko, co można sobie wyobrazić do motorsportu. Natomiast w systemie przygotowań wydaje mi się, że nie zaniedbaliśmy niczego i tak jak dwa lata temu przed startem Dakaru dwa tysiące piętnaście mogę powiedzieć, że do Dakaru przygotowaliśmy się najlepiej, jak można było to zrobić. Z Asunción w Paragwaju dla ścigacz kropka p l tuż przed startem pierwszego odcinka rajdu Dakar dwa tysiące siedemnaście Rafał Sonik. Zapraszam, oglądajcie, śledźcie, kibicujcie.